Hello, to ja, Filip, i dzisiaj sobie nagramy odcinek z Brawl Starsa. Ma, długo już nie robiłem takich odcinków, bo po prostu nie miałem zbytnio dużo czasu. Ale teraz jestem, są ferie, więc jest czas. Jak widzicie, mam tyle puszek, a miałem gdzieś tyle. Więc to też jest duża zmiana. Mam nowe postacie, takimi jakimi jest Byron, takimi jak jest także Spike. No więc tak to idzie. Ulepszmy sobie Byrona. <clears throat> A w dzisiejszym odcinku będziemy maksować Bea i spróbujemy dobić osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt pucharków. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mam lekką grypę, więc tak. Teraz już będę te wszystkie odcinki wrzucał yy, codziennie. Trzy odcinki. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo nie wiadomo jeszcze, czy tak będzie, czy tak dam radę, ale zobaczymy. <clears throat> Mam, no, trochę z gardłem problemy, ale to w sumie nic nie szkodzi. Kurczę, Bina Star Powerze. O nie, ona wrzuciła tego swojego cosia. O nie. O ja, o ja, o ja. A! Tutaj trzeba troszkę zakampić, bo tu się nie ma szans. No. Nie no. Nie, jak mnie obiła potężnie. Ona to przekozak przecież. O nie, spadaj! <laughs> Trudno. No ta pierwsza giera nieudana, ale próbujemy. O nie, mam równo osiemnaście tysięcy. Zrobię sobie zrzut ekranu aż. Ej. O. Nie wiem. Ciekawe, jak nam pójdzie w tej grze. W ogóle mam nowy telefon, to Samsung M trzydzieści jeden S. Mój stary strasznie się lagował i na tym no strasznie o wiele lepiej się gra, więc tak. Dzisiaj oprócz tego odcinka zrobię jeszcze dwa inne, więc mam nadzieję, że to się uda. Mam siedem cubów, no to zobaczmy.
Nikt nie kampi na środku. Edgar sobie wziął. O nie. Dobra. Taki już to jest złoto. No, ewidentne, czyściutkie. Ha. No i win. Dwa, trzy, no, trzynaście power cube'ów można powiedzieć. No, więc super. Ja nie gram ponownie, bo to czasami jak w ogóle kto tutaj jest? Ramen. Bo czasami ktoś pierwszą rundę może być dobra, a później jak się ktoś zgodzi na zagraj ponownie, to już nie ma. No co się smucisz, chłopie? Też się na ciebie posmucę. Mm. O nie! Aj, było blisko. I tak, dobrze. Stracone sześć, czyli mam osiemnaście tysięcy trzy. Trudno będzie dobić to osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt, ale próbujemy to wygrać. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. W ogóle ja robię taką seryjkę tych odcinków. Zmaksujemy jakieś postacie. Yy, więc tak, jak będę miał tysiąc subów, to yy, umówmy się tak, że jak będę miał tysiąc subów, to zrobię odcinek, jak pokazuję moją twarz. Na razie nie chciałem jej odsłonić, ale już jak będę miał tysiąc, to chętnie to zrobię. Ale to wasza będzie zasługa, a nie moja. Założyłem mojej kuzynce na razie kanał i ona się z tego jara, myślę. Polecam ten kanał, nazywa się Nisia. Yy, fajny kanał. <clears throat> Nagrywa różne gry, a mi podsyłacie w komentarzu, jakie chcecie, żebym nagrywał gry. Albo nie gry. A, i w ogóle oczywiście nie zapomnijcie zostawić pod tym kanałem suba z dzwoneczkiem, yy, lajka i komentarz, ale pozytywny. Dawaj. O, to będzie dobre. No bierz to. Bierz. No ty masz więcej cubów, jeszcze ten gadżet. To ja mam brać, czy ty? Chłopie. Dobra, dwie drużyny. W starcie jest wielkie starcie. I złoty atak. Ajajaj. O dobra, to do, będzie mocne.
O, dobrze, siedem puszek. Czyli mamy równo osiemnaście tysięcy dziesięć. Zgadza się? Zgadza się? Zgadza się. No. Otworzę sobie na razie małą skrzyneczkę, no bo jeszcze tych dwustu to nie chcę dawać do żadnego zadymiarza. Zobaczę, do jakiego będzie najlepiej. Dobra, Barley, idziemy tam na środek. Dawaj szybko. Byku, co ty robisz? O nie, ten Barley jest nieogarnięty. No bierz te, co za Januszek. Mi też jest smutno przez ciebie, wiesz? No co za noob. No i się tam lejcie, no goście. No bierz te cuby, chłopie. No i dobrze, dwa, jeden, dobra, jestem. Ale niech tam nie idzie, błagam. Byłem blisko, dobrze. Dobrze jest. O nie, no ona zaraz cię wciągnie, żulisiu. Byku, uważaj trochę na siebie. No, chłopie, gdzie ty łazisz? Typie. Ja tą tarę sobie zabijam jak gość, a ty nawet nic tu nie robisz. O co tu chodzi? A dzisiaj nagram w sumie jeszcze dwa odcinki, więc mm, w sumie wtedy sobie nagram jak... No Jezus, to przez tego Barleya! Jak wbijam osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt. Umówmy się tak, że to będzie ostatnia gierka i, i tak wbiję. <clears throat> Puszek trochę. O, dobra. To może już być trochę lepsze. Dobra, szelka jest. Ja już oddałem jednego strzała. Teraz tak, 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 tak. Naprawdę żadnego powera, zawsze tak jest, przecież. Dobra, spróbujemy dobić dzisiaj dwudziestą pierwszą rangę na B. Chyba że to się nie uda. Ale te odcinki będą tak dziesięciominutowe. O! Przeskoczył! O nie. A, dobrze. Wychylił się ziomal. I co, ziomek, powiesz?
Nie, bo on jak mnie trafi, to kurde jest po mnie. Jest! Pie- O nie! Dawaj Szela, bierz te cuby. To było śmieszne trochę, ale okej. No, co za Janusz? O nie, ona też nie jest ogarnięta. Dobra, tam zabiję, bo dwa jeden. Dobra, tutaj se zakampmy. I dawać. Może coś z tej w sumie gierki pójdzie, tylko że z tym Edgarem na trzynastym cubie będzie dość trudno. Dobra, nie trafił. Dziadek z dynamitami. O nie, bo tu jest... O, to już jest przechlapane. Jak ja to zrobię? Ha, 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 ha. Jest! Win! Win, jaki piękny win. No dobrze, jak się wam podobał odcinek, to super. Ja dzisiaj nagram jeszcze dwa, więc się bardzo cieszę, że możecie mnie oglądać. <clears throat> Do zobaczenia i pa.